Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy właśnie grać w gry. Znaczy, nie takie gry, że gry, że gry, tylko na PlayStation 4 i mam pomysł do jednej gry. Tylko nie mogę się zdecydować, czy jedna, czy druga. I chcę wam to zrobić razem z wami, bo nie wiem, czy to zrobić, czy to zrobić. Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, no, nie wiem, jak to wyjdzie. Widzicie pewnie mój telewizor teraz. Leci tutaj Dzień Dąbrowski. La, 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 dobra, spadaj, ziomuś. Wyrzucamy to. I tak. Gramy na konsoli, na PlayStation 4H. 4H. PlayStation 4H. Znaczy 4, ale ja mówię na to PlayStation 4H. I no i co? Zaczynamy nową serię. Tak, od razu mówię, zaczynamy nową serię, bo ma to być nowa seria na moim kanale. Będzie się pojawiała oczywiście nieregularnie na moim kanale. To na razie jest tak, żeby zobaczyć, czy wam się by się spodobało to. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wnikam. W ogóle nie wiem, czy wam się ta seria spodoba. Ile już jest materiału? Minuta 47. 2 minuty gadania. Szybko zmienimy płytę. I pierw zaczynamy tak spokojnie. To jest gra, którą już przeszedłem całą, ale to było, nie wiem, jakieś 4-5 miesięcy temu. Zapomniałem już o niej totalnie, jak się to grało. Oki, wkładamy. Ta wersja to już po tytule mogliście się domyślić, to będzie Tekken 7. Tekken 7. Tekken 7. Mam od razu pomysł, żeby nagrać kilka odcinków na zapas, żeby się potem nie męczyć, więc nie mówcie, że ja się nie przebieram albo coś, bo to będzie od razu na razie zrobię kilka odcinków, gdzie ja położyłem pada. Panie. Gdzie ja położyłem pada? Pada! Gdzie ja położyłem pada? Pada, pada. O, tutaj jest. Ach, jeszcze raz. Okej. Teraz tylko się zamieniamy. Miejsce Mikołaj, bo to jest mój tata. I co? Gotowi? 3, 2, 1.
Tekken 7. A jak to woli, no to mówi się, że raz na pięć, ale tak ogólnie ja, że raz na pięć nie lubię mówić. To co? Widzimy się za niedługo. Trzeba się ustawić kozacko. O kurde. Okej, jestem centralnie koło was. Koło was i co? Lecimy. Więc tak. Jak tutaj widać, wszystko przeszedłem. Poczekajcie, muszę kamerkę ustawić. Dość dobrze. Kurde. Okej. Tak. Przeszedłem wszystko, oprócz specjalnego chapteru. To co? Zaczynamy. No, w sumie wszystko przeszedłem. Zaczynajmy od pierwszego momentu.
I remember receiving my first letter from my son a few years. Scribbled on it were the words, "I love you." I was so happy I cried. At the time, I believed that love was all anyone needed. For some years now, I've been investigating a certain father and managed to get a hold of the first letter the boy wrote to his father.
Jest tylko wersja angielska. Ja angielskiego nie umiem. A napisy są angielskie, to umie angielskiego, niech sobie czyta.
It said, "Father, one day
Będę tak mówił, jakby co, będę to tak trochę przyspieszał, więc kto chce czytać te napisy, ten niech je zatrzymuje filmik na chwilę. Bo to dłużej zajmie. Zaczynamy grę. Młody Kazuya walczy z Heihachi.
貴様のせいで母さんは。
Już tutaj już pamiętam trochę, co się tutaj stanie. Chyba każdy gracz Tekkena chyba kojarzą, że Kazuya przegra. Na 100% wiem, okej, mogę... A co się robi? Jedynką? W sumie nic, gówno. Ej, pół życia mi zabrał jednym kopem. O, tym razem trochę mniej. Dawaj, Heniek! Fu, nie Heniek, tylko Kazik. Nawalaj w niego! Jakiego mu robi ten idiota.
<laughs> Szybko to było. To było szybkie. Rzuca nasz. O Jezu. Jak można młodego człowieka rzucić z przepaści? No w sumie jak to jest... Jak ma geny diabła, to przeżyje. A. Co jest? A. Co jest? Patrz się zawiesił. Rzuciłem go w końcu. No. Tekken 7. Zobaczymy jeszcze filmik i to będzie koniec. Mam nadzieję, że nam starczy czasu. Ja tą wojska chyba Jina znaleźli. No chyba tak. Lub Kazuya. Nie. Tak, Jin. Jin. Nina. Pewnie szukają Jina, bo to jego tron. Tak.
As leader of the Mishima Zaibatsu, Jin Kazama plunged the world into war. He sent the human race to hell, all so he could save it. Fear and hatred enveloped the globe, filling it with despair. Just as Jin predicted, Earth's despair awoke Azazel, an ancient beast sealed deep underground because of its threat to humanity. Jin defeated Azazel in battle and saved the planet. But could the world really be considered saved? The war that Jin began has now evolved into a battle between the Mishima Zaibatsu and G Corporation. One which has kept the wheels of turmoil spinning day after day. It's winner take all, and the prize is world domination. Jin, the one who started it, has gone missing in the Middle East. His whereabouts remain unknown, but his disappearance has tipped the scales in G Corp's favor.
エリア E2031 にて救難信号を受信。国連軍のヘリからと思われます。
To są chyba roboty.
我々が数日前までポストを捜索していたエリアの近くです。
Increase surveillance. If a UN soldier so much as sneezes, I want to know.
了解。近隣の街もチェックさせます。
久しぶりよのう、この場所に立つのは。陣を失った財閥が混乱する様子が手に取るようにわかるわ。
Ojej.
If there were demons in this world, what form would they take? The answer to that question still eludes me.
Chapter pierwszy. King of Fright Structures.
That day, I was gathering news about the war to bring to the... When I headed back to the barracks, a message was waiting for me. I was dumbstruck. How could my... When I returned, nothing was as I... The roads used to be quiet. Hardly cars. Now tanks, though it was noon, a thick fog of ash blackened trees, the burning ground, the pungent burnt. The place I once called home was now just an streets echoed with the memories of playing children. Everyone I loved had been lost to the past. That day, my whole life ended. In my loneliness and despair, the hatred grew inside me.
Więc tak, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zaczęliśmy, chyba kolejna walka to będzie, że Heniek walczy z Niną, chociaż nie wiem. Co jeszcze? No i to wszystko. Zobaczyliśmy młodego Kazuya walczącą z Heihachi. Kolejne odcinki będą. Jakby co, to ja to nagrywam. Od razu ze 3 odcinki zrobię tego czegoś. To co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!